Małżeństwo. Dla jednych święty graal, dla innych największa pułapka. Wszyscy mówią, znajdź żonę, załóż rodzinę, wtedy będziesz szczęśliwy. Ale nikt nie mówi, jak naprawdę wygląda codzienność. Nie ma już bajkowych scen. Jest rutyna, kredyty, kłótnie o pieniądze i obowiązki. Zamiast pasji, zmęczenie. Zamiast bliskości, cisza. Wielu facetom dopiero po latach otwierają się oczy i nagle czują się oszukani. Tylko przez kogo? Przez samego siebie, naturę, partnerkę, a może system, bo myśleli, że małżeństwo to recepta na samotność, że da im spokój i sens, a ono często tylko pogłębia pustkę. Ale nie jesteś tu po to, żeby się dobić. Zostań do końca. Pokażę ci, jak się w tym odnaleźć, jak zachować swoją tożsamość, swoje granice i swoją siłę. To nie jest film o banałach, tylko o realnym życiu faceta i o tym, jak nie zgubić samego siebie. Część z was po tym, co powiem, pomyśli, to o mnie. Inni odetchną z ulgą. Uff, dobrze, że się nie ożeniłem. Ale nie jestem tu po to, żeby was straszyć, tylko pokazać prawdę. A co z nią zrobisz, to już twoja decyzja. Patrząc na ewolucję, to kobiety bardziej dążyły do stabilizacji, bo ona dawała im przetrwanie. Stąd nieraz słyszy się, złapała go na dzieciaka, zaciągnęła do ołtarza, owinęła go sobie wokół palca. Musisz mieć to z tyłu głowy. Od dzieciaka słyszałeś, ślub to dowód miłości, stabilizacja, kolejny krok w dorosłość. Rodzina, znajomi, całe społeczeństwo. Wszyscy wmawiają ci, że tak wygląda normalne życie. Biała suknia, wesele, zdjęcia na Instagramie i hasło nareszcie szczęśliwy. Tylko nikt nie mówi, co dzieje się później. Nikt nie wspomina o rutynie, zmęczeniu, presji finansowej, braku bliskości, nieustannej grze oczekiwań. Nikt nie pokazuje, że bajka kończy się szybko. Małżeństwo zaczyna się od wielkich słów i głośnych obietnic, ale życie weryfikuje to bardzo cicho, codziennością. I właśnie o tej codzienności chcę dzisiaj z tobą pogadać. Nie przerażaj się, musisz tylko wiedzieć, że małżeństwo nie jest dla każdego. Codzienność i rutyna. Na początku myślisz, że to chwilowe, że jeszcze wróci ta pasja, te spojrzenia, ta ekscytacja, ale zamiast tego pojawia się rutyna, budzik, praca, obowiązki, kredyt, rachunki, wieczne trzeba. Kiedyś rozmawialiście godzinami, teraz rozmowy to lista zakupów i kto odbierze dziecko ze szkoły. Do tego dochodzi zmęczenie, ona sfrustrowana, ty zestresowany i nagle okazuje się, że zamiast partnerstwa macie kontrakt. Ty masz robić swoje, ona swoje, niby razem, a jednak osobno. O tej brutalnej prawdzie wspominali ci tylko pijani wujkowie na weselach, ale myślałeś sobie, a tam pijackie gadanie, ale oni wiedzieli.
I zanim powiesz, to nie dla mnie, posłuchaj dalej, bo w tym chaosie są rzeczy, które mają głębszą wartość. Teraz posłuchaj, bo to będzie kilka życiowych prawd, których wielu wolałoby nie usłyszeć. Pierwsza. Małżeństwo nie zabija samotności. Możesz mieć żonę obok, a i tak czuć się jak samotnik. Druga. Miłość to za mało. Bez szacunku, rozmowy i wspólnych wartości. Wszystko się rozsypie prędzej czy później. Trzecia. Małżeństwo to droga do potomstwa, które będzie miało szansę na spójne wartości i stabilizację, której nie dają wolne związki, a chęć posiadania dzieci jest mocno wryta w nasze geny. Czwarta prawda. Małżeństwo potrafi cię złamać szybciej niż życie w pojedynkę, bo oddajesz energię w coś, co często nie daje ci nic w zamian. Ale pamiętaj, może też dać ci siłę, która uratuje twoje życie. Dużo zależy od tego, czy trafisz na mądrą kobietę. I część z was teraz pomyśli, to przecież moja historia, a inni, dzięki Bogu, że się w to nie wpakowałem, ale niezależnie od tego, w której jesteś grupie, dalej dam ci coś więcej. Drogowskazy, które mogą uratować twoją tożsamość i dać szersze spojrzenie na temat małżeństwa. Teraz najważniejsze, co z tym zrobić? Bo małżeństwo to nie tylko zagrożenie, ale też szansa. Pytanie, jak ją wykorzystasz? Pierwsza rada. Dbaj o swoje życie poza związkiem. Pasje, cele, bracia to twoja kotwica. Bez tego łatwo się zatracić. Dalej, ucz się rozmowy, nawet gdy nie jest łatwo. Konflikt nie niszczy małżeństwa. Brak szczerej komunikacji niszczy zawsze. Trzecia rada. Miej odwagę rozpoznać moment, kiedy już po temacie. Praca nad relacją ma sens tylko wtedy, gdy oboje chcą grać do jednej bramki. I pamiętaj, związek macie wzmacniać, a nie łamać. Miej kontakt ze swoim wewnętrznym ja. Ono podpowie ci, co masz robić. Małżeństwo nie jest bajką. To codzienny test. Test cierpliwości, szacunku i wyborów. Dla jednych stanie się źródłem siły, dla innych ciężarem, który gasi życie krok po kroku. Prawda jest taka. To, czy małżeństwo cię wzmocni, czy zniszczy, zależy od tego, jak wybierzesz i jak się w nim zachowasz. Masz prawo, a nawet obowiązek walczyć o relacje, gdy jest nadzieja na przyszłość, ale masz też prawo odejść, jeśli ta walka nie ma sensu. Napisz w komentarzu, co ty myślisz o małżeństwie dziś. I subskrybuj Męski Kompas, bo tu mówimy o tym, o czym inni milczą.